A u nas już czas na alfabet propagandy.
Redaktor Andrzej Krajewski zajął się dziś hasłem na literę K.
5 lutego 2020 roku ruszyła w Polsce prezydencka kampania wyborcza. Wiadomości przedstawiły ją tak.
Dziś oficjalnie ruszyła kampania wyborcza.
Tak, proszę Państwa, oczywiście będę kandydował w tych wyborach prezydenckich.
Do urn pójdziemy dokładnie 5 lat po pierwszej turze poprzednich wyborów, w których Andrzej Duda pokonał faworyzowanego Bronisława Komorowskiego. Teraz do wyborczego wyścigu poza Andrzejem Dudą stanęła także Małgorzata Kidawa-Błońska z Platformy Obywatelskiej, lider PSL Władysław Kosiniak-Kamysz, Robert Biedroń z Lewicy, a także Krzysztof Bosak z Konfederacji oraz Szymon Hołownia.
Trzeba ludziom mówić prawdę, rozmawiać z ludźmi, szanować konstytucję.
Koniec z tym biadoleniem, z tym rozpaczaniem, bo to po prostu przez 4 lata w opozycji nic nie dało.
Jedynym postępowym, europejskim, nowoczesnym kandydatem.
Szymon Hołownia do polityki przeszedł z show biznesu. Przedstawia się jako kandydat niezależny, ale szefem jego wyborczego sztabu będzie minister w rządzie Donalda Tuska Jacek Cichocki. W tej chwili sondaże pokazują przewagę Andrzeja Dudy, ale nie na tyle wysoką, by wygrać w pierwszej turze. A druga tura będzie, według sondaży, bardzo wyrównana. Na razie prezydent wygrywa o włos.
Pojawiła się też informacja o koronawirusie, który wkrótce miał przewrócić kampanię wyborczą.
Są już wyniki badań Polaków, którzy wrócili z chińskiego Wuhan. W żadnej z przebadanych próbek nie stwierdzono obecności koronawirusa.
Aktualnie w całej Polsce służby sanitarne monitorują 480 osób.
Nie wykluczamy, że w końcu w Polsce koronawirus się pojawi.